Pan Jezus skarżył się świętej siostrze Faustynie. Kiedy przychodzę w Komunii Świętej do serca ludzkiego, mam ręce pełne łask wszelkich i pragnę je oddać duszy, ale nawet dusze nie zwracają uwagi na mnie. Pozostawiają mnie samego, a zajmują się czymś innym. O jak mi smutno, że dusze nie poznały miłości. Obchodzą się ze mną jak z czymś martwym. Przytoczony fragment z dzienniczka Apostołki Bożego Miłosierdzia pokazuje nam, jak wielkim pragnieniem było być obecnym w sercach ludzkich, pragnieniem Boga. Myślę, że ten fragment powinniśmy przyjąć dwojako. Po pierwsze, jest on, jest on upomnieniem dla tych, którzy rzadko przystępują do Komunii Świętej. Ale po drugie, ten fragment upomin- wskazuje nam, jak wielkim doświadczeniem powinno być dla wszystkich nas to przyjmowanie Boga do swojego serca, Boga, który tak bardzo chce być i dzielić się swoją łaską z każdym z nas. W tej przedostatniej konferencji pielgrzymkowej pragniemy podjąć istotę duchowego przeżycia obrzędu Komunii Świętej, obrzędu, który rozpoczyna w liturgii Modlitwa Pańska. Niewątpliwie bardzo istotnym jest znak pokoju, który przekazują sobie uczestnicy liturgii tuż przed komunią. Podkreśla on jedność wszystkich uczestników. Ma to głębokie znaczenie, gdyż jedynie dzięki miłości, która nas jednoczy, możemy przyjąć do serca Boga, który miłuje każdego człowieka. Dlatego też tak ważnym było stwierdzenie Jezusa, o którym czytamy w Ewangelii. Święty Mateusz tak to zapisuje. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Znak pokoju oczyszcza serca tych, którzy pragną przyjąć do swego serca Boga. On przecież pierwszy nas umiłował. Jeżeli na mszy świętej nie ma osób, wobec których cokolwiek zawiniłem, powinniśmy pojednać się z nimi przed przystąpieniem do, na mszy, do mszy świętej, byśmy z czystym sercem mogli uczestniczyć w liturgii i tym bardziej przyjąć Komunię Świętą.
Przystąpienie do stołu Pańskiego jest zjednoczeniem z Bogiem. Tego zjednoczenia chciał On sam. Przypomnijmy już cytowany w jednej z pierwszych naszych konferencji fragment z Ewangelii Jana. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, mówi Jezus, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Bóg chce być z człowiekiem i pragnie stać się częścią jego życia, jego radości i jego cierpienia. Dlatego też każdy z nas winien z wielkim przejęciem i miłością przystępować do Komunii Świętej. Bo chociaż, jak wyznajemy to w liturgii, nie jesteśmy godni przyjąć Boga, to jednak nie możemy gardzić miłością i zaproszeniem samego Zbawiciela. Bardzo głęboko przedstawił więź z Chrystusem święty Tomasz z Akwinu w hymnie eucharystycznym, który bardzo często śpiewamy w naszych kościołach podczas liturgii. Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe, o utwierdzaj w wierze, Jezu, dzieci Twe. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak, kto się im poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Jak niewierny Tomasz, Twych nie szukam ran, lecz wyznaję z wiarą, żeś mój Bóg i Pan. Pomóż wierze mojej, Jezu, łaską swą, ożyw mą nadzieję, rozpal miłość mą. Pod zasłoną teraz, Jezu, widzę Cię. Niech pragnienie serca kiedyś spełni się, bym oblicze Twoje tam oglądać mógł, gdzie wybranym miejsce przygotował Bóg. Siostra Faustyna natomiast zapisała w dzienniczku zaraz po przyjęciu Komunii Świętej. Cała moc moja jest w Tobie, chlebie żywy. Trudno by mi było przeżyć dzień, gdybym nie była u Komunii Świętej. On jest tarczą moją. Bez Ciebie, Jezu, nie umiem żyć. Pan Jezus natomiast odpowiada Faustynie: wiedz, córko moja, że miły jest żar serca Twojego, a Ty, a jak Ty gorąco pragniesz połączyć się ze mną w Komunii Świętej, tak ja pragnę Ci się oddać cały. Żar miłości jest więc tym uczuciem, które winno płynąć, płonąć w nas, gdy przyjmujemy Komunię Świętą. Jak rozpalać ten żar?
Najpierw należy nade wszystko pragnąć przyjęcia Chrystusa. Pragnienie to powinno rodzić się z przekonania, iż tylko z Nim mogę pokonywać wszystko to, co jest trudne w moim życiu. On jest Panem, który prowadzi mnie każdego dnia. On też jest źródłem moich radości i najmniejszych sukcesów. Bez Niego nie jestem w stanie nic uczynić. Pragnienie Komunii Świętej rodzi się w sercu czystym. Zatem żar miłości do Chrystusa rozpalamy w regularnym i częstym przystępowaniu do sakramentu pojednania. Spowiedź jest ogniem, który oczyszcza serce. Ogień ten wypala wszystko to, co przeszkadza w spotkaniu z żywym Bogiem. Tak przygotowani i z takim pragnieniem serca stajemy się żywym tabernakulum. W ten sposób niesiemy Chrystusa wszędzie tam, gdzie jesteśmy obecni. Nade wszystko pierwszymi odbiorcami płomienia, który płonie w nas po przyjęciu Komunii Świętej, jest najbliższa rodzina. To oni najczęściej widzą moją postawę, która powinna emanować szczęściem dlatego, że właśnie przyjęliśmy Chrystusa. Pragnienie poprzedzone oczyszczeniem i codzienne świadectwo to znak miłości, jaką dajemy Chrystusowi z wdzięczności. Taki jest sens Komunii Świętej. Miłość Boga, który nie przest- miłować Boga, który nie przestaje kochać człowieka. Zdajemy sobie jednak sprawę, że wielu nie może przystępować do, do stołu pańskiego. Osoby takie, choć z bólem, z bólem powinny przeżywać brak Komunii Świętej, nie są pozbawione daru miłości Jezusa. Pamiętamy, że Bóg zna nasze serca i pragnienia i tylko On potrafi je przyjąć takimi, jakie są. Wystarczy zatem rzeczywiście pragnąć i tęsknić za Bogiem. W naszym rozważaniu należy jeszcze zwrócić uwagę na bardzo istotny aspekt, jakim jest duchowa Komunia Święta, o której było tyle mowy podczas pandemii koronawirusa. Jest to akt duchowego zjednoczenia z Chrystusem w obrzędzie komunii w takich sytuacjach losowych, gdy z powodu poważnych przeszkód nie możemy być obecni fizycznie na liturgii. Wówczas indywidualnie lub poprzez transmisje radiowe czy telewizyjne wzbudzamy w sobie pragnienie przyjęcia Chrystusa.
Rozważając dzisiaj tajemnicę zjednoczenia z Bogiem w Komunii Świętej, powinniśmy przypomnieć sobie jeszcze kilka ważnych uwag. Po pierwsze, Komunię Świętą przyjmujemy do ust lub na rękę. Czas pandemii sprawił, iż wielu z nas zaczęło praktykować tą drugą formę przyjmowania ciała Chrystusa. Jest to dozwolone, ale jednak pamiętajmy o spełnianiu następujących warunków. Nasze dłonie przyjmują Boga, zatem nie tylko, że powinny być czyste, ale nade wszystko powinno to budzić w nas takie głęboko duchowe przeżycie. Na wyciągnięte dłonie kapłan składa hostię i na jego oczach, oczach kapłana należy ją spożyć. Nie przyjmujemy, nie przyjmujemy komunii w drodze do ławki. Po drugie, zarówno postawa klęcząca, jak i stojąca są dopuszczalnymi w obrzędzie Komunii Świętej. Pamiętajmy jedynie, że przed przystąpieniem w postawie stojącej należy najpierw uklęknąć na jedno kolano. Każda z tych postaw przeżyta z godnością uwydatnia niezwykły charakter obrzędu. Warto może zaznaczyć jedynie, iż nieładnym jest, jeżeli przyjmujemy Komunię Świętą na stojąco, na stojąco, jakby z drugiego rzędu. Starajmy się poczekać na swoją kolej, umożliwiając, umożliwiając przyjęcie Boga tym, którzy stoją może lub klęczą przed nami. W ten sposób podkreślamy również piękno, które ma towarzyszyć w przyjmowaniu Komunii Świętej. Jest jeszcze jeden i bardzo istotny element, który wydaje się już zapomniany. Myślę tu o tak zwanym poście eucharystycznym. Warto o tym na nowo przypomnieć. Konkretne wskazania do tej praktyki pojawiają się po Soborze Trydenckim. Zgodnie z prawem kanonicznym obowiązującym w tamtym czasie, post nakazywał powstrzymywanie się od posiłków i napojów od północy aż do przyjęcia Eucharystii. Dlatego też w tamtym okresie, w tamtym okresie wszystkie msze święte były sprawowane rano. Dopiero papież Pius dwunasty pozwolił wiernym na spożywanie wody przed komunią, a obowiązujący post skrócił do trzech godzin. Czas jednej godziny przed przyjęciem komunii wskazał, jak ustanowił papież Paweł szósty. Należy również pamiętać, iż czas postu liczy się do momentu przyjęcia Komunii Świętej. Post eucharystyczny przygotowuje nasze ciało do przyjęcia Eucharystii. Jest to kolejny znak, który wskazuje na ważność Najświętszej Ofiary Jezusa Chrystusa.
Warto jeszcze dodać, iż osoby chore lub starsze, nie mogące wychodzić z domu, a także osoby, które im posługują, nie są zobowiązane do zachowania postu. W obowiązującym dzisiaj kodeksie prawa kanonicznego czytamy, że wymienione osoby mogą przyjąć Najświętszą Eucharystię, chociażby coś spożyli w ciągu godziny poprzedzającej. Święty Józef Bilczewski pisał w liście do swoich wiernych. Jeśli więc świat ma wyzdrowieć, jeśli sprawiedliwość i miłość ma zapanować wśród narodów, to musi on koniecznie zwrócić się szczerze i całym sercem do źródła sprawiedliwości i miłości, do źródła zdrowia i życia, czyli do Najświętszego Sakramentu, i wykorzystać przez Komunię Świętą wszelkie dobro, jakie w nim jest złożone. Spożywając ten żywy chleb, chora ludzkość w pierwszych wiekach chrześcijaństwa odzyskała zdrowie i teraz więc wyzdrowieje, bo pokarm ten nie stracił niczego ze swej Bożej siły. Obyśmy potrafili często spożywać ten święty pokarm, bo jest on dla nas znakiem miłości Chrystusa. Bóg chce być z nami i z tym wszystkim, co jest naszym udziałem, aby to przemieniać i ubogacać swoją łaską. Niech każda komunia święta, zarówno ta fizyczna, jak i duchowa, będzie nade wszystko znakiem mojej miłości wobec Jezusa Chrystusa. Niech zatem z naszych serc płynie każdego dnia modlitwa, jaką zapisała święta siostra Faustyna w dzienniczku, a która jest też pieśnią często wykonywaną, zwłaszcza przez młodzież. O piękności niestworzona, kto Ciebie raz poznał, ten nic innego pokochać nie może. Czuję, że tonę w nim jako jedno ziarenko piasku w bezdennym oceanie. Czuję, że nie ma ani jednej kropli krwi we mnie, która by nie płonęła miłością ku Tobie. Amen. Szczęść Boże.